Witam wszystkich w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dobra, tutaj sobie widzicie, że już coś się tam wyłania. Tutaj też zrobiłem sobie taką jakby podstawę do magazynu. Będziemy, spróbujemy, nie wiem jak mi wyjdzie z głosem, będzie odcinek z głosem z gry, tak, będzie głos z gry, wejdziemy sobie to zobaczyć z przodu. Ogólnie wam bardzo dziękuję za to, co osiągłem na YouTube'a, bo osiągłem to tylko dzięki wam, tym co mnie oglądają, czy dali łapkę w górę, czy komentarz, czy że mogę nakręcać dłuższe filmiki, czy też inne rzeczy, typu tyle oglądnięć filmików, tyle ocen pozytywnych. Bardzo się z tego powodu cieszę. I tak, tutaj jest wszystko zrobione. Znalazłem tutaj węgiel. A dobra. Spróbowałem coś wykopać. Przy okazji się dowiedziałem od mojego kolegi, że prędko nagrywam odcinki. O Jezu, nie miałem co dzisiaj nagrać ciekawszego. Tak myślę sobie, myślę, teraz nagrywam. Się tak nic nie chcę śmiesznego. Nie wiem. Kobla. Dobra, zrobiłem tam magazyn. Ogólnie dzisiaj odcinek nie będzie pół godziny, tak jak ostatnio. Długi, tylko będzie krótki, szybki, bardziej spontaniczny. Tak. Dobra, jedziemy, jedziemy. O Jezu. Ogólnie teraz już będę mieć koniec roku szkolnego. Całe szczęście. Jezu. Tak, dziękuję Bogu. Mam w szkole takiego jednego przypała, że to masakra. Wybił sobie palca. To ma go teraz w jakiejś szynie. Dobra, zdaję sobie tutaj. Tutaj, Jezu. Tak. No to już będzie koniec roku szkolnego i do tego nawiązuję, że już będę mógł więcej nagrywać. Tak, już praktycznie w poniedziałek będę mieć wypisane wszystkie oceny. Ja. Już koniec wreszcie, już myślałem, że to się nigdy nie skończy. Ale nawet jakoś to zawsze przechodzi. Tutaj jeszcze. Dobrze, jedziemy, jedziemy, panowie, panowie. Połowa tego. Tu po 16 spróbujemy.
Jeszcze tutaj. No, to już nic nie zrobimy. Będę przynajmniej trochę drewna przy tym. Tutaj usunę też piece. Co my tu możemy zrobić? Oprócz magazynu. Magazyn i co? No Jezu, faktycznie no, myślałem, myślałem i zapomniałem. Jezu. Tam duży świat. Myślałem, że nagrywać gameplay z PSP, ale coś mi nie wychodzi z nagrywaniem. Cóż, bywa. Może jakoś inaczej mi się uda. Ale na razie to nie ma szans na to. Jezu, może być tam skład i będzie tu enchanting też, jeżeli zdobędę diament i obsydian. O Jezu, to faktycznie chyba nie za szybko. Dwupoziomowo, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Tutaj będą wszystko. O, teraz będzie chyba wszystko idealnie. Wezmę sobie jeszcze, rozwalę tę skrzynię. O, już tutaj. Czekaj, wam opowiem śmieszną historię. Siedzę sobie ostatnio w szkole i miałem grę. Miałem w niej śmieszny poziom. Przynajmniej z mojej perspektywy. Dałem koledze i mu wcisłem śmieszną rzecz, że żeby przejść grę trzeba mówić cicho do telefonu. Jezu, mówię wam, jaki był z niego ubaw. Zresztą tutaj link do jego kanału gdzieś się pojawi na początku filmiku, pod koniec, ale jakoś się pojawi. Spróbujemy zrobić jeszcze kilka pieców. Tak, musi być dużo pieców. Bez pieców jest ciężko, bo będzie się przerabiać wszystko przez rok. Żeby tutaj dać... A, może być tu.
Tutaj damy tu i jedziemy. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Planuję nową serię z Tony Hawk'a. American Wasteland. Tak, będzie coś wreszcie nowego. Postanowiłem, że w ogóle w założeniu już was zanudzę na tym kanale. Ale chyba jednak nie. Jednak coś zrobię, żebyście się nie zanudzili. Szkoda, że tam nie ma trybu kooperacji, bo bym z wielką chęcią nagrał właśnie coś z Silver Playerem, którego pozdrawiam z tej strony. Drewienko, drewienko. Jeszcze skrzynię. To jeszcze połowa z tego weźmiemy. I na skrzynię wszystko pójdzie. 4 tutaj. Tutaj. O, tutaj. Tutaj, tutaj. Tak. Jeszcze workbencha jednego zrobię. Dobra. Jedziemy z workbenchem. Gdzieś on tu jest, bo i będę musiał te skrzynie poukładać. Teraz to nie wiem, co mi jest aż tyle skrzyni, ale nic nie szkodzi, jak będzie ich trochę więcej. Ale tu fajny efekt oddalenia, przynajmniej u mnie tak to widać. Co jest bliżej. No. Nie lubię teraz symetrycznie. Poszukamy, gdzie to wsadzić. No to pytanie, jak gdzie to wsadzić? Pewnie mój kolega by mi pomógł, jak na to pytanie odpowiedzieć. Dobra. Tu będzie... Jeszcze może od tego. Tu będzie sama wełna. Wszystkie rodzaje wełny. Tutaj będzie całe jedzenie. Ja wszystkie jedzenie dałem? No wszystkie. Tutaj będą sadzonki. Wszystkie. Dobra. Tutaj będą takie różne badziewa. Że ich mam mało. Ogólnie to tutaj będą torcze. <laughs> <clears throat> Ogólnie jeśli by się coś przyjęło, to bym mógł spróbować nagrywać, co nawet o tym dość mocno myślałem, większą serię z Tony Hawk'a. To mam węgiel. Kooperację. Tak. Ale jeszcze nic nie jest pewne na ten temat. Będą narzędzia, tu jest coś. To będą takie zwykłe, typu kopaczki, typu inne, to będą takie. Dobra, tu dam takie badziewa jak to. Paczki dam do drewna. Tutaj będzie drewno. Na razie jest tylko jedna. Ale w drugiej też będzie. A tutaj będzie cobblestone. Te skrzynie mi się powoli wypełnią. To jeszcze tu mam. Myślę sobie, że pójdziemy spać. Jakby tu co zrobić? Dobra. Faktycznie dzisiaj musiałem mega przymulać, ale sorry, bo jestem zmęczony po szkole. Dzisiaj miałem 8 godzin, jeszcze 2 WF na pierwszej i ostatniej godzinie debila wymyślili. I to wszystko. Będę kończył praktycznie, więcej to było informacji niż tego, co zrobiłem, tylko magazyn zrobiliśmy. Dobra, do następnego odcinka trzymajcie się, teraz będę bardziej próbował skończyć serię z Władców Much. Ten odcinek głównie nagrywałem też, ponieważ mi jest potrzebny do poradnika, który także się ukaże na moim kanale. Myślę, że dość ciekawy. Dobra, trzymajcie się, siemka wszystkim, elo.